To historia życia wzięta, a zaczyna się tak. Od chłopaka z getta, który chciał zdobyć świat. Wierzył bardzo mocno w swój potencjał i obiecał sobie, że spełni swe marzenia. Talentu i zaplecza to on raczej nie miał, ale uparty był jak osioł i w muzyce kochał się. Stracił dla niej głowę i świat z nią pojechał i od tamtego momentu z nią spędza całe dnie. Sam podnosił poprzeczkę, łamał wszystkie zakazy. W chuju miał krytyków, pisząc swe bohomazy. Nie skończył żadnej szkoły, może był tam ze dwa razy. Oddał serce muzyce i nawet nie zauważył. Po 15 latach zaczął zarabiać i z muzyki zaczęło mu spływać siano. Mocno wierzył w siebie przez te wszystkie lata, tylko na muzyce mu w sumie zależało. W końcu go zaczęli doceniać ludzie, bo ten chłopak dla nich od serca grał. Czasem naćpany siedział przy wódzie, z muzyką odpływał w siną dal. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady, możesz zdobyć cały świat, nie będąc doskonały. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady, możesz zdobyć cały świat, nie będąc doskonały. Sam se wystaw czek, sam o siebie dbaj, se powtarzał jako małe dziecko. Jak se posiedzisz, tak się wyśpisz, brat, wyśpisz, brat. Każdy wie, że nie ma lekko. On jest dziką różą, która wyrosła z betonu. Choć z twarzy wygląda tak jak chwast. Ma do siebie dystans i poczucie humoru i do końca swoich dni będzie dla was grał. Już nie patrzą na niego jak na świra, tylko jak na artystę. Widzą coś więcej niż tylko debila z pociętym pyskiem. Dziś jest na samym szczycie, odbiera diamentową płytę i siedzi w garażu i pali jointa przy tym bicie. Z wiarą w siebie walcz, nigdy nie załamuj się. Prędzej podda się nadzieja, bo ja na pewno nie. Pokaż, na co cię stać, pokaż, ile jesteś wart. Dzieciak, głowa do góry, u stóp masz cały świat. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady, możesz zdobyć cały świat, nie będąc doskonały. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak wodospady. Unieś w górę się ponad swoje wady, możesz zdobyć cały świat, nie będąc Doskonałym.
Wspieraj swojego ulubionego artystę, kupując płyty i ubrania na www.preorder.pl. Subskrybuj Step Records TV, by być na bieżąco.